Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Słyszycie w dzisiejszej Ewangelii, że najpierw Maria Magdalena, a potem Piotr i Jan zobaczyli pusty grób. Kiedy to słyszymy, wydaje nam się, że wszystko rozumiemy. No bo jak pusty grób, to znaczy, że nie ma w nim ciała zmarłego. Ale ani Maria Magdalena, ani Piotr czy Jan nie wierzyli w to, co my wierzymy. Oni, my wierzymy, może tak, zacznijmy od tej strony. My wierzymy, że gdy człowiek umiera, no to albo idzie do nieba, albo idzie do piekła. Jeśli idzie do nieba, to najczęściej, najczęściej przez czyściec. Ale i niebo, i piekło to stan ostateczny. Na dodatek jeszcze wierzymy, że najpierw gdzieś tam znajduje się dusza, a potem do niej, w cudzysłowie, doczepiane jest ciało. To jest mniej więcej to, co my nazywamy śmiercią i życiem wiecznym. Ani Maria Magdalena, ani Piotr, ani Jan nie wierzyli w takie rzeczy.
Oni wierzyli w dwie rzeczy. Że jeśli Bóg błogosławi człowiekowi, a każdy człowiek przez Boga ma wyznaczoną na ziemi do przeżycia ilość lat, to taki człowiek przeżyje dzieciństwo, młodość i dorosłość po to, żeby mieć swoje dzieci, a potem cieszyć się potomstwem swoich dzieci i ich dzieci do trzeciego albo czwartego pokolenia. To było jego błogosławieństwo i to było jego szczęście. I jeśli dane mu to było, to gdy umarł, wracał na łono Abrahama pochowany w ziemi. Ale jeśli umarł młodo, czyli przedwcześnie, czy to dlatego, że odebrano mu życie, czy to dlatego, że śmiertelnie zachorował, czy to dlatego, że zginął w wypadku, nie wypełniły się na nim te dni błogosławieństwa. Kiedy został pochowany, nie wracał na łono Abrahama, tylko do podziemia, którego, które Żydzi nazwali i wyobrażali sobie jak Szeol. Ale dla nich to nie było żadne piekło. To było miejsce, w którym już nie można cieszyć się tym wszystkim, czym można było cieszyć się za życia i nie można było również chwalić Boga. To był stan, powiedzielibyśmy dzisiaj, chronicznej śmierci. Ale jeśli kogoś takie coś spotkało, to w owym Szeolu żył jakby półżyciem, bo to, co żyło, chociaż życiem nie mogło się cieszyć, bo było oznaką śmierci, to był duch albo cień. I wiemy z innych Ewangelii, to jeszcze będziecie słyszeć, że kiedy Jezus, zmartwychwstały Jezus, ukazał się uczniom, oni myśleli, że zobaczyli ducha. Ponieważ Jezus umarł przedwcześnie, ponieważ Jezusowi odebrano życie. I kiedy słyszycie dzisiaj, że Maria Magdalena, Piotr i Jan idą do grobu i tam nie ma ciała, to ich to nie cieszyło. Oni byli tym przerażeni, ponieważ to dla nich oznaczało, że Jezus stał się duchem, że najprawdopodobniej coś złego zrobiono z jego pochówkiem.
I bali się, a nie cieszyli z tego powodu. Pogrzeb był tak ważny dla Żydów, zresztą ważny był z tego powodu także w innych kulturach, a w chrześcijaństwie w niektórych miejscach jest do dzisiaj, bo towarzyszyło temu przekonanie, że niewłaściwie pogrzebana osoba pojawi się jako duch i będzie prześladować tych, którzy żyją. I będzie w cudzysłowie próbowała wyrównać jakieś długi. Więc to nie było tak, że jak dzisiaj słyszycie, Piotr i Jan zobaczyli pusty grób, to uwierzyli w zmartwychwstanie. Oni nie wiedzieli, co to jest. Nikt przed Jezusem nie zmartwychwstał. Oni musieli przejść od wiary w ducha, która była tym, co wyssali, że tak powiem, z mlekiem matki, w czym kształtowane były ich wyobrażenie śmierci i życia po śmierci, do wiary w zmartwychwstanie. I dlatego tak byli skonfundowani, ponieważ pusty grób oznaczał, że jeśli Jezus jest gdzieś, a oni nie wiedzą gdzie, to tylko jako duch, jako oznaka tego, jako oznaka śmierci, bo duch był oznaką śmierci, duch był manifestacją grobu. Nie jest tak, jak pewnie niektórzy z was wierzą do dzisiaj, że duch to oznacza, że coś przeżyło śmierć, że śmierć w cudzysłowie nie żarła kogoś do końca. To nie było wyobrażenie Żydów. Dla nich duch nie oznaczał, że coś przeżyło grób, tylko właśnie manifestację grobu, brak życia, bo duch nie miał życia. I dla nich Jezus, kiedy zobaczyli pusty grób, był kimś takim. I dlatego, jak wiemy to z innych Ewangelii, kiedy się objawił jako zmartwychwstały, to oni się bali. Musiał się dać dotknąć, musiał z nimi spożywać posiłki, żeby została przezwyciężona ich wiara, że tak funkcjonować może tylko duch, a nie człowiek. Więc kiedy dzisiaj świętujemy zmartwychwstanie Jezusa, to świętujemy coś, do czego sami jesteśmy wezwani na swojej drodze wiary.
Bo nie świętujemy ducha, który wrócił do żywych. Będziemy zaraz wyznawali, że wierzymy w Jego śmierć, zmartwychwstanie i w niebowstąpienie. Ale nam znowu się wydaje i błędnie wydaje, że najpierw była śmierć, potem zmartwychwstanie, potem w niebowstąpienie, wszystko było oddzielone czasem. Zwłaszcza zmartwychwstanie i wniebowstąpienie. Dzisiaj wierzymy, że Jezus dzięki sile Boga, dzięki sile Ojca został ochroniony od śmierci, ale kiedy zmartwychwstał, to zmartwychwstał do nieba, a nie powrócił do żyjących. On zmartwychwstając powrócił do nieba, czyli powrócił do Ojca, nie powrócił do żywych. Jezus jako żyjący to nie jest ożywiony duch. To nie jest coś, co my sobie wyobrażamy. To nie jest ktoś, kogo my wiemy, że znamy. I dlatego pierwsza rzecz jest taka, żebyśmy przyjęli, że zmartwychwstanie jest trudne, ponieważ my błędnie uważając, że jakaś dusza idzie do nieba, a potem jest do niej doczepione ciało, wierzymy w duchy. Wierzymy w ducha i go nazywamy sobie Jezusem zmartwychwstałym. Święty Tomasz powiedział, że twoja dusza nie jest tobą. I zmartwychwstanie nie polega na tym, że najpierw dusza Jezusa w tym grobie nie uległa śmierci, a potem do niej dołączyło ciało w momencie, w którym dzięki sile Boga Jezus wyszedł żywy z grobu. Jeśli w to tak wierzycie, to wierzycie w duchy, a Jezus jest jednym z nich, być może na czele nich, ale to nie jest chrześcijańska wiara w zmartwychwstanie. Druga rzecz jest taka, że Jezus nie był człowiekiem, a potem stał się Bogiem.
Tylko Bóg jest człowiekiem i nic tego nie zmieni. Zmartwychwstanie polega na tym, że Jezus się wcielił w człowieka, a potem znowu został Bogiem. Zmartwychwstanie mówi, że Bóg jest człowiekiem. A to także oznacza, że dzięki zmartwychwstaniu i przez zmartwychwstanie coś zupełnie nowego w ogóle Bóg zrobił z materią, z tym wszystkim, co stworzył. Że w zmartwychwstaniu dokonało się coś więcej, coś bardziej spektakularnego niż tylko to, co widzimy z ciałem, czy patrząc na zmartwychwstałe ciało Jezusa. Więc ciało nie jest żadnym dodatkiem do duszy, jak większość z nas w to wierzy, bo dusza to nie ty. Ty to ciało. A dusza jest jedynie wskaźnikiem tego, czy ono żyje, czy nie. Nie jest czymś lepszym, już nie mówiąc, że jest jakimś, że jest jakąś alternatywą dla ciała. Zmartwychwstanie to jest pokazanie przez Boga, że z prochu jesteś, w proch się obrócisz, ale to będzie życie. I już nie byle jakie życie. I życie, jakiego nie było przed tym momentem, a które teraz, przez, pisane przez duże Z, obejmuje już wszystko. Ponieważ jeśli Bóg się wcielił, przebóstwił materię sam, dzieląc jej los, to jej losem już nie jest zagłada. I my wierzymy, że to, czego dotykamy i to, co dotykaliśmy, a czego już nie ma i czego już nie dotkniemy, bo będzie po nas, nie ginie na wieki. To jest zmartwychwstanie. Nie wiara w duchy, czy wiara w oddzielenie duszy od ciała, a potem w jakieś magiczne złożenie. Ani jedno wyobrażenie, ani drugie wyobrażenie nie jest wiarą w zmartwychwstanie. Dlatego zmartwychwstanie do dzisiaj także wielu ludzi religijnych gorszy. Bo z jednej strony jest niby prostym wyobrażeniem, Ale o bardzo poważnych konsekwencjach. Ale prostym wyobrażeniem jest tylko wtedy, kiedy właśnie zmartwychwstanie pomyli się z wiarą w duchy. Jeśli to nie jest wiara w duchy, to zmartwychwstanie jest nadzieją, ale może gorszyć. Dlatego, że Bóg przeszedł ten proces, a nie go ominął. Wszedł w niego, a nie go zdominował. To nie była magia, że Bóg się oddzielił od materii i potem jeszcze raz pstryknął i coś się stało. Nie pstrykał, tylko się wcielił, zawisł na krzyżu i został powołany do życia. Więc świętując dzisiaj to największe misterium naszej wiary, pamiętajmy, że my niewiele z niej rozumiemy. I tak jak uczniowie Jezusa musimy przejść w swoim życiu drogę wiary od wiary w duchy do wiary w zmartwychwstałego, który nie jest duchem, tylko jest osobą. I nie wyobrażajmy sobie tego w taki sposób, do jakiego nas przyzwyczajono, że jest jakaś dusza, która opuszcza jakieś ciało, potem to ciało, nie wiadomo jakie jest, jest sklejone z powrotem z tą duszą, potem patrzysz na siebie przed Bogiem i mówisz, aha, to ja. Na chwilę o tym zapomniałem, bo gdzieś połowy mnie nie było. Jeszcze raz, jak tak myślisz o zmartwychwstaniu Jezusa, nie jesteś chrześcijaninem. Popatrz w pusty grób, żeby on zachwiał wszystkimi twoimi pogańskimi wyobrażeniami, które bierzesz za chrześcijaństwo. Popatrz w pusty grób i powiedz, aha, go tam nie ma. Popatrz w pusty grób i daj mu się spotkać i dotknąć. A tym sposobem dotknięcia zmartwychwstałego, który nie jest na ziemi, choć jej nigdy nie opuścił, jest właśnie Eucharystia. Jedynym miejscem, gdzie my możemy go dotknąć w ten sposób, jest właśnie to, w czym bierzemy w tej chwili udział. Ale jak bierzesz udział w Eucharystii z przekonaniem, że wierząc w zmartwychwstanie, wierzysz w obcowanie duchów, to zmień miejsce.
Dlatego prośmy w trakcie tej Eucharystii, żeby Jezus dał nam łaskę wiary w swoje zmartwychwstanie. I żebyśmy, i żeby to ten pusty grób nami wstrząsnął. Bo bez tego wstrząsu, który przeżyła Maria Magdalena i wszyscy pozostali uczniowie, nie będzie wiary w zmartwychwstanie. To będzie tylko dodatek do tego, w co wy wierzycie, a co jest pogaństwem, a nie jest chrześcijaństwem. Dlatego albo było zmartwychwstanie i są chrześcijanie, albo nie było zmartwychwstania i jest wielu ludzi religijnych i wierzących, ale w zaświaty. My nie wierzymy w zaświaty. Naszym niebem jest On, nie miejsce. Naszym niebem jest On, a nie jakiś czas. I naszym przeznaczeniem jest On, a nie nasza dusza. A ponieważ On był w ciele i w ciele pozostał, tylko tak możemy siebie i Jego rozpoznać. I to dzisiaj świętujemy, że Bóg nie zniszczył tego, co stworzył, tylko to wzniósł na poziom nieosiągalny bez Jego łaski. A pusty grób po prostu mówi, że ziemia nie mogła przyjąć i zniszczyć miłości. Że Jezus nie mógł pozostać w zaświatach, w podziemiu czy w Szeolu. Że ta miłość, którą On był sam, nie zasługiwała na taki los i taki los go nie spotkał. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca.